Coś mi się, kurde, dziwi, co się dzieje z tym papierem toaletowym. To mi też daje dużo do myślenia. Bo myślałem, myślałem nad tym, dlaczego akurat papier toaletowy. Bo ludzie powiedzą, no kurde, głupki nakupowali za dużo, fabryki nie nadążą i pierdoły. Dwie rzeczy na świecie każdy musi robić. Musi. Resztę może robić. Ale to akurat każdy musi robić z nas. Żreć i srać. I teraz patrzcie, jaka to psychologia jest. Żeby coś zeżreć, to trzeba iść w strachu po tego, tam gdzie wirus może krążyć po tych sklepach, tam się ciśnie po zakupy, gdzie jest możliwość zarażenia się. Ale wysrać to się już nie dadzą. Rozumiecie, o co chodzi? To było przewidziane też, że jakieś zapasy są, tu są cholerne magazyny, kurczę, w Niemczech takie, kiedyś może się przejadymy, jak dożyję, to będziecie widzieć, jakie to są, kurde, magazyny. To jak lotnisko jest. Ludzie. Tam jest tyle papieru toaletowego. Jest albo było. Bo to też ciekawe, kurde, czemu w sklepach nie ma tego papieru? I nikt mi nie powie, że nie dowożą, bo jak przekręca, kurde, na autostrada, to tam jeżdżą na rolkach, na samochodami, jeżdżą ciężarówki, to wszystko się dzieje, to wszystko jeździ, rozwozi, kurde, i tak dalej, i tak dalej. Tak? Że nie ma takiej opcji, że zabrakło. Na razie jeszcze nie, tak za pół roku jakby fabryka stanęła, sraj taśmy, za pół roku zabraknie, to jest pewne, w całych Niemcach. Ale teraz jeszcze jest, na magazynach jest. Dlaczego to nie jest dostarczone do sklepu? Po to, że jak ktoś zje coś, żeby jeszcze drugie, pierwszego szoku doznaje, bo to dwa, bo jeden szok to jest takie, człowiek dostanie szoku, jak go prąd kopnie, to zapomni, za chwilę się zaś dotknie i zaś go pierdolnie. Ale jak tak se dobrze przemyślicie to wszystko, pierwszego szoku dozno, bo będzie w panice, kurczę, a muszę zdobyć coś do żarcia, o, panika. Wózki tamtego, kurde, dotknąć. Patrzcie, ciężarówka zapierdala. Także wozi, wozi, wszystko wozi, kurde, to nikt mi nie powie, że ten. Nie wiem, czy zdążyłem. Problem polega na tym, żeby ludzi zszokować. Jeden dostanie szoku, On to przenosi na drugiego, bo to jest gorsze jak ten wirus, który cholera wie, czy on w ogóle istnieje. <laughs> Bo to też jest jeszcze jedna opcja. Ja go osobiście nie widziałem, nie spotkałem. Jest zaś ciężarówka zapierdziela, nie wiem, czy to przez te drzewka tam będziecie widzieć. W każdym bądź razie wszystko się rozwozi. To nie jest tak, że nie ma dostaw do sklepu i tak dalej, że nie ma możliwości zamówienia i duperele. Chodzi o to, że ludzie trzeba zaszokować. Na strachu można grubo kasa zbić. Tak zawsze już było. Na strachu, panice, medycynie i na takich rzeczach się zawsze pieniądze robiło. Bo tych trzech, czterech profesorów, którzy nam gadają, że ten wirus jest, to nie wiadomo, pod jaką, kurde, parasolką oni siedzą, nie? Jeżeli jest, to wychodzą, Wajlkę jedzie, kurde, patrzcie, auto, ten. Przepraszam, ciężarówki, kurde, hulają, także sorry. Nie ma takiej opcji, że nie może być do sklepu papier dostarczony. A jednak brakuje. Więc coś w tym jest. Dlaczego akurat papier toaletowy? Bo srać musi każdy. I każdy, jak będzie odczuwał, będzie widział u siebie brak tego papieru toaletowego, będzie o tym myślał, bo tak to on pójdzie na komórka, tam będzie grał w gry, pierdoły, zapomni. A jak będzie za każdym razem, jak pójdzie do kibla i zobaczy ten wieszak, ten kurde, tam gdzie się to tą rolką, tam gdzie zawsze rolka wisiała, a teraz jej nie ma, będzie te kurde, po niemiecku się to nazywa, die werden das vermissen. Czyli będzie im to brakować, coś będzie nie tak. U siebie w domu już będą widzieć, czuć, kurde, że coś jest nie tak. Nie w sklepie, nie na zewnątrz, u siebie w domu. Stwierdzą, no kurczę, coś jest nie tak, coś było, a czegoś nie ma i tego ja chcę. I to daje do myślenia, to wali na psycha. <laughs> Nie? No to jest proste, no głupio sraj taśma, a jednak daje, kurczę, na psycha. Ja to pierdzielę, bo ja tu się mogę, wiecie, jak piesek robi, nie? Jak mu, kurde, owsiki. Kubka zwali, dupą potrze po trawie, jest okej. Tak mogą robić ludzie, tacy, co żarli, kurde, w wojsku byle co, co przeżyli już trochę życia. To mnie to nie przeszkadza, ja nie muszę mieć papieru toaletowego, ja to się pokrzywą dupa wytrza.
Ale taki Niemiec, co taki pod krawacikiem cały czas zapierdziela i co jo to nie jest i tralalala, to on tego nie zrobi. No nie zrobi tego, no nie ma takiej opcji, żeby kurde jakiś taki krawacik kurde se zapierdzielił tutaj klocka na tej polance na środku, jeszcze dupa kurde szurą tak, żeby mu się dupa wyczyściła kurde od ten trawnik. Nie zrobi tego. On się woli w gacie zestrać, ale nie zrobi tego tu, w naturze. I na takich ludziach, jak ich będziecie kurde dawkować, terroryzować, bo on nie ma papieru, bo to, bo tamto, to oni są zbledną, oni nie będą wiedzieć, o co w ogóle chodzi. Ani z pieruna nie będą wiedzieć, o co chodzi.